Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, gdyby poszukać definicji totalniactwa, to ta definicja znalazłaby odzwierciedlenie w zachowaniu polityków Platformy Obywatelskiej w kontekście pracy nad tą ustawą. Państwo krytykujecie w czambuł, natomiast ja byłem świadkiem, bo przejąłem tę ustawę po panu ministrze Januszu Kowalskim, któremu bardzo serdecznie chciałbym podziękować za stworzenie tak profesjonalnego zespołu, który opracował ten projekt. I w momencie, kiedy dołączyłem do prac legislacyjnych nad tą ustawą, byłem świadkiem czegoś niespotykanego. Krytyka w stu procentach. Państwo przychodziliście na pierwsze posiedzenie Komisji Nadzwyczajnej, później na pierwsze posiedzenie podkomisji, a następnie bojkotowaliście całkowicie pracę. Co za tym idzie, nie sk-, nie zgłosiliście żadnych poprawek merytorycznych do tego projektu, co nie przeszkadza wam, aby non-stop krytykować to czy w pracach parlamentarnych, czy, czy w mediach. A ten projekt, odpowiadając na pytanie pana posła Stefaniuka, został bardzo szeroko skonsultowany. Została powołana specjalna komisja w Ministerstwie Aktywów Państwowych przez wspomnianego już i premiera Jacka Sasina, i przez pana ministra Janusza Kowalskiego. Na początku zadajmy sobie pytanie, dlaczego ta ustawa jest potrzebna? Na odpowiedź, odpowiedź na to pytanie pokazuje przeprowadzona ankieta przez P W C. sześćdziesiąt dwa procent ankietowanych wypowiedziało się pozytywnie o normatywnym uregulowaniu prawa grup spółek. Natomiast w odniesieniu do wzmocnienia kompetencji rad nadzorczych pozytywne stanowisko wyraziło pięćdziesiąt pięć procent ankietowanych, natomiast trzydzieści osiem procent jedynie negatywnie. Projekt ustawy był konsultowany już przez wspomnianych pana profesora autorów, przez profesora Szumańskiego, przez pana doktora Kwaśnickiego i przez całe szerokie zaplecze merytoryczne. Również chcę podziękować panu doktorowi, dyrektorowi Filipowi Ostrowskiemu. Udział w tym brali również członkowie organów oraz dyrektorzy spółek dużych, WIG dwadzieścia, jak i osób, które miały reprezentować mniejszych przedsiębiorców, tak jak zastępca rzecznika małych i średnich przedsiębiorców, czy człon-, członek władz Lewiatana. Również osoby znajdujące się w jednoosobowych spółkach Skarbu Państwa, w spółkach prywatnych. Także ten projekt został skonsultowany z szerokim gronem eksperckim. Państwo tutaj oczywiście mówicie, że ustawa jest niechlujna, że jest niepotrzebna. Po co ta ustawa, skoro mamy orzecznictwo? No jeśli Pomieszamy wątki, pomieszamy systemy prawne i zapomnimy, że w Polsce jednak obowiązuje system prawa stanowionego, a nie system prawa precedensowego czy zwyczajowego, to może tak. Ale warto przypomnieć, że w Polsce obowiązuje prawo stanowione. A nawet gdyby przyjąć, że jest prawo zwyczajowe, precedensowe, to kto to widział, żeby traktować orzeczenia referendarzy jako wyznacznik, jak mają funkcjonować grupy spółek. Więc te przepisy, które przygotowało Ministerstwo Aktywów Państwowych, jest niezwykle ważne. Pani poseł Dolniak wspomniała o krytyce Sądu Najwyższego. To warto przypomnieć, że głównie dwa wątki przez Sąd Najwyższy zostały poruszone. Jedna właśnie dotyczyła definicji grup spółek, która została w ramach prac parlamentarnych zmodyfikowana, a drugi zarzut dotyczył wykluczenia spółek publicznych. To ja sugerowałbym politykom Platformy Obywatelskiej, aby się zdecydowali, czy są za tym, aby te regulacje jeszcze szerzej szły, jeszcze większy zakres spółek obejmowały, czy jednak węższy. To jest ten cały problem dotyczący współpracy parlamentarnej z Platformą Obywatelską, że zamiast konstruktywny dialog i praca na argumenty, to argumenty od sasa do lasa i kontestowanie wszystkiego. Tak jak na przykład kontestujecie, że, że były zgłaszane poprawki, że za dużo poprawek, zdaje się. Pani wyliczała, ile poprawek zostało złożonych. No od tego jest praca parlamentarna i to pokazuje otwartość Ministerstwa Aktywów Państwowych na to, aby ten projekt udoskonalać. My naprawdę byliśmy otwarci do tego, ale przypomnę, ani jednej poprawki nie złożyliście w ramach, w ramach prac parlamentarnych. Był tutaj zarzut, zdaje się, przez pana posła Suchonia i przez pana posła Dariusza Wieczorka do, dotyczący Business Judgment Rule. Rozwiązanie, które funkcjonuje, to jest kalka rozwiązania niemieckiego. Tutaj próbuje się dopisywać, do, dodawać jakąś interpretację polityczną do rozwiązań, które właśnie wspierają przedsiębiorców, dają im narzędzia, aby mogli podejmować, tak jak to w biznesie, czasami ryzykowne decyzje, ale mieć świadomość, że jeśli nie, nie popełniają przestępstwa, to nie spotka ich odpowiedzialność karna. Także ja zachęcam państwa, żeby dzisiaj podczas debaty na Komisji Nadzwyczajnej, która dzisiaj się odbędzie, żebyśmy trochę zmienili retorykę i popracowali nad konkretami i szczegółami. Dziękuję bardzo.